Księżniczka Lodu, część druga. Topnienie. Minęło dwanaście lat. Wiedźma przebywająca w jaskini, zamieniona w bryłę lodu, zdołała go jakoś stopić zaklęciami, ale potrzebowała pomocy, by całkowicie się go pozbyć.
Zapłacicie za to, Alamandrze i Elizo. Zapłacicie. Mamo! Mamo! Uwolnij nas! Uwolnię, ale do tego potrzebuję światła Alamandra. Po co? Ty głupcze! Gdy nas uwolnię, Alamander dowie się o tym. Chyba że będę kontrolowała jego światło. A gdy już przejmę nad nim kontrolę, nikt nigdy nie będzie mógł nas skrzywdzić.
Ale jak, mamo? Jak?
Jesteście zbyt głupie, żeby to zrozumieć. No, a moje zaklęcie jest już prawie gotowe.
Eliza została królową królestwa. Alamander i Eliza żyli szczęśliwie ze swoim małym księciem i księżniczką.
Tato, zobacz, naprawiłem gniazdo.
Tak, rzeczywiście, ale nie powinieneś.
Co zrobiłem źle? Próbowałem tylko pomóc tym ptakom.
Zanim użyjesz magii, żeby pomóc, musisz wiedzieć, czy w ogóle potrzebują twojej pomocy. Ptak zobaczyłby zniszczone gniazdo i zbudowałby lepsze, silniejsze. Naprawiając gniazdo samodzielnie, odebrałeś ptakowi możliwość nauczenia się na swoim błędzie i poprawy. Nie wolno ingerować w naturę, synu.
Zawsze masz problem ze wszystkim, co robię.
Alam! Alam!
Kolejna walka?
Tak bardzo lubi uprawiać magię, że zapomina dowiedzieć się, czy w ogóle jest potrzebna. Ogarnie. Co porabia moja mała księżniczka?
Tatusiu, a mamusia też zna magię.
Naprawdę? Jak?
Słuchaj, co się wydarzyło w sądzie.
Wasza wysokość! Wydałem swoje oszczędności na ten pierścionek i naszyjnik dla mojej córki, ale naszyjnik, który mi sprzedał, jest fałszywy. Potwierdzili to dworscy jubilerzy. Nie, wasza wysokość. Cokolwiek mu sprzedałem, jest prawdziwym złotem. Może zrobił fałszywy, żeby odzyskać pieniądze, którymi zapłacił. Twoi żołnierze przeszukali mój sklep. Wszystko było prawdziwe.
Czy ten pierścionek jest prawdziwy?
Tak, wasza wysokość.
A pierścionek, który nosisz, też jest prawdziwy?
W stu procentach, wasza wysokość.
Bardzo dobrze. Połóż je zatem na tym talerzu, a ja jutro ogłoszę wyrok.
Jak każesz, wasza wysokość.
Nie kłamie. Ptak połknął pierścienie.
Mój pierścionek, wyjmij go.
Ptak się krztusi. Weźmij weterynarza, wasza wysokość.
Kupcze! Sprzedałeś biednemu farmerowi fałszywy naszyjnik i to w moim królestwie? Jak śmiałeś!
Hmm. Wybacz mi, wasza wysokość. Zwrócę mu podwójną kwotę, ale, ale, ale po, po, proszę mnie nie karać.
Tak, zostaniesz ukarany. Zabierzcie go!
Przepraszam, przepraszam, rolniku.
Mamo, a skąd wiedziałaś, że kupiec kłamał?
A nie zauważyłaś reakcji rolnika i kupca, gdy myśleli, że ptak faktycznie połknął ich pierścienie?
Rolnik poprosił o weterynarza, a handlarz o swój pierścionek.
Dokładnie. Gospodarz martwił się o życie ptaka i poprosił o weterynarza, mimo że wszystko, co miał, wydał na pierścień. A handlarz przejmował się tylko pierścieniem. Był samolubny. Dokładnie tak, Elisha. Ludzie, którzy oszukują, są samolubni. Bo gdyby tacy nie byli, to nigdy nie oszukaliby drugiego człowieka.
Wow, mamo, ale to jest niesamowite. Widzisz, tato? Mówiłam ci, że mamusia ma magię?
<laughs> Wiem, ona nawet nie potrzebuje do tego różdżki. Jej dobroć i mądrość są tak magiczne, że żadne zło na tym świecie jej nie pokona.
A czy ja też będę miała kiedyś taką moc, tato?
Oczywiście, kochanie. Po prostu zapamiętuj wszystko, czego uczy cię matka, okej?
Dobrze, obiecuję.
Ale chodź już, kotku. Tata musi się spakować.
A przez ile dni cię nie będzie? Tylko trzy albo cztery.
Hej, Alam, wciąż zły?
Nie, ale jeśli nie będę ćwiczył, jak mam dobrze czarować?
Wiesz co? Poczekaj, aż wrócę z podróży, a potem zbuduję dla ciebie laboratorium treningowe. Co ty na to? Wtedy możesz praktykować magię do woli, bez konieczności ingerowania w naturę.
Wow! Naprawdę? Naprawdę, tato?
Tak, teraz chodź ze mną.
Wow! Co to było?
To światło jest źródłem całej mojej magii, synu. Od teraz ty też jesteś z nim połączony. To światło łączy ciebie i mnie na zawsze. Okej?
Okej.
Żegnaj, tatusiu! Wracaj szybko!
Bądźcie grzeczni!
No dobrze, tatuś musiał wyjechać, a ja będę bardzo zajęta z delegacją z Królestw Północy. Zatem oboje będziecie zdani tylko na siebie przez dwa dni. Myślicie, że dacie sobie radę?
Oczywiście, że damy radę. Mamo, o nic się nie martw.
W swojej jaskini wiedźma matka kończyła złowieszcze zaklęcie.
O. <laughs> Zaklęcie gotowe. Będę wolna. A ludzie Alamandra i Elisy mi w tym pomogą. Przybądźcie do mnie rytmy rozpaczy. Słuchając mego głosu, hipnotyzujcie wszystkich tych, których moi wrogowie kochają najbardziej.
Czarownica, rzucając głośno swe zaklęcie, wysłała je wprost do królestwa. Oczywiście jej wrogowie najbardziej kochali Elizę i Alamandera oraz ich dzieci, Eliszę i Alama.
Hej! Słyszałeś coś?
Tak?
Złowieszczy głos zahipnotyzował ich, zaprowadził dzieci do jaskini, w której więziono wiedźmę. Wiedźma, gdy ich zobaczyła, była w szoku.
Kim jesteście? Jestem księżniczką Elisją, a to jest książę Alam. Orety, tak długo byłam w więzieniu? Ale to jest idealne! Jedno z was pomoże mi rzucić zaklęcie, by uwolnić mnie i moje głupie córki, a drugie z was pójdzie i przyniesie mi butelkę płynnego światła. To które co zrobi? Które z was zna się na zaklęciach?
Ja...
Dobrze, zatem dziewczyna idzie po światło. Ruszaj już! Dobrze. Mamo, zaczekaj! Co znowu? Słyszałaś, jak ona mówi, kiedy jest zahipnotyzowana? Ludzie w pałacu od razu się zorientują, że coś jest nie tak. Nie może iść do pałacu zahipnotyzowana. No wow! To chyba pierwszy raz, kiedy powiedziałaś coś sensownie. Zgoda. Kim jesteś? I jak się tu dostaliśmy? Jestem dawną uczennicą waszego ojca, a on nas uwięził.
Czemu? Musiałyście zrobić coś złego.
Och tak, zamieniłyśmy lato w zimę i wasz ojciec się zdenerwował. Jesteśmy uwięzione w tej jaskini już ponad dwanaście lat.
O, on tak zrobił?
Och tak, ale wasz ojciec zezłościł się, że zignorowaliśmy naturę. I jak mamy ci uwierzyć?
No weź, Elisza. Wiesz, jak tata na mnie też się złości, kiedy ingeruje w naturę podczas ćwiczenia magii.
Uprawiasz magię?
Tak, właśnie się uczę. Uwielbiam ją.
Cóż, mogę cię nauczyć, jak zamienić lato w zimę, jeśli mi pomożecie.
Wow, pomożemy ci.
Opowiem o tobie tacie, jak tylko wróci z podróży. Obawiam się, że do tego czasu będzie już za późno. Jeśli jutro do zachodu słońca nie pozbędziemy się lodu, utkniemy tak już na zawsze. Założę się, że sądzicie, że to niesprawiedliwe, prawda? Proszę, błagam, księżniczko Alicia. Twoja mama nie nauczyła cię pomagać słabszym?
Zrobimy to, Elisza? Mama też chciałaby, żebyśmy pomogli.
Ponieważ to zaklęcie twojego ojca, będę potrzebowała trochę jego światła. Przyniesiesz mi je w butelce. Weź ten kamień, podrzuć nim trzy razy w dłoni, a znajdziesz się w pałacu. Gdy będziesz miała już butelkę, podrzuć ponownie, a wtedy wrócisz do nas. W międzyczasie twój brat zostanie tutaj i mi pomoże, a ja poduczę go magii.
Tak, śmiało, Elisza.
Elisza wróciła do pałacu, tak jak jej powiedziano, ale coś się nie zgadzało. Nie mogła się zmusić, by zaufać wiedźmie. Chciała zapytać mamę.
Gdzie jest mama?
Jest na spotkaniu, księżniczko.
Okej.
Kogo Elisza mogłaby poprosić o pomoc? Nagle zobaczyła, jak rolnik wychodzi z sali sądowej.
Chwała królowej! Chwała królowej! Zwróciła mi naszyjnik, na który wydałem oszczędności. Chwała jej sądom!
Ludzie, którzy oszukują innych, są samolubni.
Księżniczka wiedziała, co musi zrobić. Poszła do pokoju zaklęć. Wzięła trochę płynnego światła do butelki i wróciła do jaskini.
A, otóż to! Czar jest już prawie gotów. Potrzebujemy tylko tej butelki. Alam? Alam, mój braciszku! Tak bardzo za tobą tęskniłam. Udawaj, że masz nagły, okropny ból głowy.
Co?
Rób, co mówię. <laughs> A teraz tylko ostatni składnik i mieszaj przez dwie minuty. Włóż to światło do zaklęcia. Daj mu tę butelkę. Już.
Aaaa! Aaaa!
Alam? Alam! Och, znowu masz ten okropny ból głowy.
Tak, tak, tak! Aaaa!
Pani Wiedźmo, Alam dostaje nagłych ataków bólu, które sprawiają, że bardzo źle się czuje i może stracić przytomność w każdej chwili. Musimy natychmiast wracać do pałacu po jego lekarstwo. Nie ma mowy! Nie, dopóki nie skończę mojego zaklęcia! Szybko, Alam, weź to światło od swojej siostry i mieszaj przez dwie minuty, zanim stracisz przytomność! Ach, nawet gdy mój brat czuje się fatalnie, to tobie zależy tylko na tym zaklęciu. Daj mu tę butelkę! Nie, nie dam. Daj mu tę butelkę! Alam, uciekaj stąd! Okłamała nas! Nie tak szybko! I co, myślisz, że potrzebuję tego światła? Żeby mnie już nie powstrzymał? Mam dość swojej mocy! Alam! Nie!
Nie pozwól jej przejąć butelkę!
Alam! Dorwała ją!
Nie!
Pamiętaj, że to światło łączy ciebie i mnie na zawsze, okej?
Tato! Pomóż!
Alam! Nadchodzę! Burza zaczęła szaleć wokoło.
Co tu się dzieje?
To wiedźma! No dalej!
Ale mądrze, twoja magia została skażona na zawsze!
Nie zasługujesz na to, by być na tym świecie. Odleć do wymiaru odosobnienia. Miejsca, w którym twoja magia nigdy nie zadziała. Miejsca, w którym pozostaniesz na zawsze. Alam, wszystko w porządku? Elisha?
Tak, tak jesteśmy.
Przepraszam, tatusiu. To wszystko wydarzyło się, ponieważ chciałem się nauczyć, jak zamienić lato w zimę. Znowu sprzeciwiłem się naturze. Gdyby nie Elisza, mógłbym zniszczyć świat.
Dobrze, dobrze. Odrobiłeś swoją lekcję.
Oboje byliście bardzo odważni. Jesteśmy z was dumni.
Rodzina królewska wróciła do pałacu, żyła długo i szczęśliwie. Tym razem Alamander wysłał je do wymiaru, w którym już nigdy nie będą mogły nikogo niepokoić.